Bo pewnie jak zaraz się...
Dobra.
Mogę, w każdej chwili mogę być głośniejszy, bo jestem nieprzewidywalny, zwłaszcza po pracy, gdzie...
O, mikrofon umie wszystko.
Gdzie drę ryja teraz, bo kuźwa czasami jest problem, żeby coś słyszeć. Jeśli tu będą serio pająki, ja będę darł ryja jeszcze bardziej. Yy, players Q.
<laughs> O to chodzi.
Podobno to jest jeden ze straszniejszych horrorów na Robloxie, ale nie pamiętam, czy jak to grałem, czy nie pamiętam, czy nie grałem. Nie pamiętam, czy grałem, czy nie pamiętam. Kuźwa, do, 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 dobry polski być. Tak to jest nagrywać o czwartej nad ranem. <laughs> Znaczy co? Ym, yy, grafika. Komputer wytrzyma high, ale internet może nie wytrzymać. Ryzykujemy. Mikrofon, y, mam właśnie włączony chyba.
<laughs>
Yy, <coughs> Kurde.
Dobra, na ciebie czekam.
No ja się świetnie bawię wchodząc do gry. O, mam już skiny. O, ja stałem scenkę. This games has flash, flash. Eee, nie umiem mówić. Kto czyta? Halo.
Nie wiem, ja nie czytam.
A mam czytać po, po, po angielsku, czy pół na pół?
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, y, kuźwa, no tekst mi uciekł. But first what about getting something useful? E, halo, halo, nic nie widzę, sam czytać, halo.
<laughs>
Kuźwa, sklepik włączyli na ekran.
Ła, ale idziemy.
O, ekipa normalnie specjalnej troski. Hmm.
<laughs>
Mi się wydaje, że w to grałem. Kojarzę ten zielony dym. Kojarzę to.
No.
Oj, ja chyba w to grałem. Ja to chyba z Nati grałem, ale nie jestem jeszcze pewien. Bateria, która ma baterię. Znaczy, latarka ma baterię. Ja dobrze dzisiaj mówię, naprawdę. Zamiast mi wyleczyć gardło, to ja go jeszcze coś zniszczę.
Halo.
Open...
<laughs>
E.
O.
Ty, jakby znam tą grę, ale nie do końca znowu. Co, co jest? Unlock. Ale sprint mamy fajny.
No.
Wcale nie marnuję baterii.
<laughs> O, to są jakieś kraty.
What where you ste, ste, step. Jesteś przybrany ojciec. Mam karteczkę.
Nie wiesz, zobacz, gdzie ja jestem.
Nie! Nie! Nie, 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 nie.
Co masz? Coś fajnego?
Nie, nie, nie. Przeczytaj tę kartkę, to będziesz wiedział. Tutaj.
Gdzie jest karteczka? Tutaj, o.
Przeczytaj sobie.
O tak. Chodź, idziemy.
Do not move. Nie możemy się ruszać przy nim.
Aha.
Nati?
<laughs> Ty Nati.
<laughs>
<laughs>
Mumia!
Nati, co ty robisz? Co ci jest? Co?
Pająk mam na ryju! O!
Ja nic nie mam. Nie wiem, o co ci chodzi.
Zatak... Zaatakował mnie, bo, bo się ruszałem niby.
Przecież ja też się ruszam.
Jaki on jest wielki! Ja się kuwa chowam do szafy, dajcie mi spokój.
No chodź, to tylko pajączki.
Pajączek! Pająkozaur! Kuźwa, ale że Nati jest na odcinku? Patrzaj to. Chciała, chciała pójść spać i na odcinku siedzi.
Mnie w ogóle jakiś pająk zaatakował, ale to tam w ogóle straszne nie było.
Kto to tego?
Nie wiem, jakiś pająk tu był.
No to mnie zaatakował też taki wielki pająk.
Ale miałem gdzieś klikać w ogóle, żeby go zdjąć, czy coś takiego.
No ja to samo miałem, ale on był ogromny. Co mu, kości szczeliły?
O, jaka walka.
No. A jak go pokonałem?
Chyba ja. <laughs>
Ja. Ty nie umiesz się bić nawet.
Ja, ja.
Ty nie wiesz, jak myśleć, żeby mózgu nie wydłubać.
Coś czerwonego tam jest.
Eee, no właśnie.
Aha, jumpscare pająka.
Hmm. Nie, nie próbuj!
Nie martw się za robuxy, to jest. <laughs>
Ile robuxów? Ja.
Ale te ślady są fajne na podłodze.
Co mamy tutaj robić, bo jest za bardzo... Tu świeci coś.
O, co to? Młotek.
Interesę Hama.
Nie!
Teddy bear.
Pająk!
<laughs> Ja nie wiem, one w ogóle nie są straszne.
No ja mam klikać, ale... Ja chyba wiem, o co chodzi. Jak on się pojawi, wtedy muszę się nie ruszać. Zanim będzie klikanie. Masz coś?
Hmm, przecież ja mam tym młotkiem zrobić, czy mam się cofnąć?
No bo nie tak, bo rury naprawić czy coś, nie wiem.
Raczej nie da się skakać w tej grze.
Nie wiem, po co mi latarka. Ej, dajcie mi Robuxa, to sobie misia kupię na pomoc, żeby się nie bać.
<laughs> Młotek przyda. Hmm.
Nie miałem Robuxa, to bym ci jumpscare'a zrobił, ciekawe jakby to wyglądało. Ale będzie sam oberwać jeszcze jumpscarem. O! No takie proste i logiczne, nie?
Czyli po to tu był potrzebny.
Kurde. Ale dupnęło.
Ale tu dupło.
What are you waiting for? Often? No, co?
Jakieś baterie. Hmm.
Open. Ale wielka wentylacja.
O. <laughs>
A ja się martwiłem, że latarka nie będzie potrzebna.
A były tu jakieś pajączki.
Ale dźwięki.
Ja tam wiem.
Ja idę do góry.
Dobra, tu nic nie ma.
Mam wrażenie, że tam gdzie było zamknięte, też można było to otworzyć.
O! Ale teleportacja.
Conducting experiment on us. He's a traitor.
If you find this, get out. Doctor Sullivan is a monster. He using us for the, his twisted experiments. Run while you, while you can. Sawa. Sawa. Sarah. I'm not a traitor. Mm, na pewno.
<laughs>
<laughs> For sure. No co mam teraz zrobić? Mam się spiąć? Nie ma. Um. Nie! Skoczył mi na ryj, jak otworzyłeś drzwi. Jak mam cutscenkę do klikania, to ja nic nie zrobię.
Coś chyba tu biegnie.
Słyszysz taki...
Patrzę po kamerze. Jaki ładny pająk!
No bez kurwa jaj!
<laughs>
On jest za nami! Weźcie nas!
Kocham tą grę.
Weźcie to, weźcie to!
Naprawdę.
Nie mogę biec! Weźcie to ode mnie, weźcie to ode mnie, weźcie to ode mnie!
Okład to jest blisko ciebie.
No co ty nie powiesz? Weźcie to ode mnie, weźcie to ode mnie!
<laughs>
Jak ja będę miał montować kuźwa miniaturkę tego filmu, powodzenia, się zesram przy montowaniu zdjęcia.
Uh. Widzisz, nie było aż tak źle.
No, jakbyś się odwrócił, zobaczył jego ryjek piękny, to dopiero byś się załamał.
No właśnie odwróciłem się i patrzałem.
O, mam klucz. Ale szybko poszło. E, co to było?
Halo?
A że Nati się na samym początku pojawiła odcinka, to jest dopiero.
A spider was scary. Oh no. Cap.
Crowbar. Kartkę minąłeś.
Tym łomem mogę też... Tym łomem mogę rozwalić tego pająka. Takich.
Newcomers tend to find... Czekaj, bo nie czy...
Hmm.
Find this food strange. Strange. Doctor says everything will be fixed soon. E. Nowi ludzie przychodzą szukać jedzenia, ale... Gdzie ty jesteś?
Chodź. Znalazłem wyjście.
Czekaj, bo ja jestem przy jakichś drzwiach. Employer room. Employer. Zamknięte.
W ogóle w drugą <laughs> stronę poszedł.
Nie, gdzie jestem?
Coś tam się świeci, idę to wziąć. A nie, to kłódka jest.
A!
Którą rozwaliłem.
Ja pierdolę. A!
<laughs>
Kurwa mać!
Chodź! To jest fajna gra.
Rura mi buchnęła w twarz do ucha! A z tej rury wyleciał pająk! I podwójne samo dostałem!
<laughs>
Bo najpierw rura, ja się uspokajam, nagle pająk na ryj. Nikt mnie nie śledzi, bo ja...
Zobacz, taki piękny las.
Dobrze, że nie jest trzecia w nocy, bo mi się załamał jeszcze bardziej.
<laughs> A skąd wiesz, może jest trzecia w nocy?
Ale w oryginalnym życiu nie.
Oryginalny? Nie. Co za kwadrat jakiś robimy. O, ja to lubię.
Mhm. Gdzie tu latarki nie używasz?
Parara. Co?
Latarki w ogóle nie używasz.
To jest jasno.
Na dworze nie było.
Jak mam niepotrzebnie tą baterię marnować, to podziękuję. To może się <laughs> później przyda.
No ciekawe kiedy.
Nie wiem. Ale otwierać to.
Kuźwa, drzwi normalnie.
Dobry.
Czekaj, gdzie my jesteśmy w końcu?
Pajączek znowu ładny.
Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy, gdzie idziemy. Find the lockpick. O matko, bez jaj. Gdzie mam teraz lockpicka szukać?
Nie wiem, ja tu szukam. Chyba znalazłem nawet. Chociaż może? Nie, tu nie ma.
There has been something useful in the lab. Ej, hajs dostałem!
Yy, jak coś, w szafkach mogą być też pająki. W takich szufladach małych.
One mogą być wszędzie.
Wszędzie może nie, ale po części.
No, na drugiej drodze cię tam zaatakować.
Mam!
A! Ja pierdolę! Iii!
Chodź już, tam nie, nie baw się z tymi pająkami.
Kurwa, chłopie, wiesz co się stało?
<laughs> Mi tu na zawał jeszcze zejdziesz.
Chłopie, ja podchodzę do kibla i myślę, ty, zawołam Konrada do kibelka, nie? I nagle kurwa pająk z tego kibla wyskakuje na pół sekundy. Widzę go tylko na części ekranu. On schodzi, ja się uspokajam i nagle znowu wybiega na mnie z drugi raz. I ja podwójnego zawału znowu dostałem.
<laughs>
Podwójny! Gdzie ty jesteś?
A gdzie był w ogóle ten ten y,
No ja jestem przy labo- lab- laboratorium.
laboratorium właśnie?
Tu!
A tu jest. A tam idę i szukam.
Ja nie mogę otworzyć. Open! Open the door. No bo ja się odsuwam, bo tam pająk będzie. Albo będzie za nami, nie wiem. Nie wiem, kurwa. No otwieraj.
Czekaj, A, D.
No otwieraj.
Otwieram, muszę jakiś się, nie wiem.
No bierz do ręki, otwieraj.
To muszę tu kręcić.
Gdzie znalazłeś klika też zakręcić? Dasz radę?
Czekaj.
Pamiętaj, ja jestem w grach znajomy, więc ja jestem włamywaczem dobrym. W grach.
No kurde, otwórz się.
Gdzie znalazłeś lockpicka, to sam co wyważę.
A tak pójdzie? Nie.
No, dawaj, dawaj.
Kuźwa, idę po tego lockpicka, jak go znajdę.
Jeszcze trochę. No. Jest.
Kuźwa, jestem daleko znowu.
Ty, chłopie, żyjesz? Ja żyję. Chłop.
Pacjent.
Pacjent.
Visitor. I haven't seen one for a long time. Jak mój głos?
Fajny.
You won't regret. Psych.
<laughs>
The owner of this
Mogę to skipnąć jakoś?
started blubbering of the new... What co? Co to jest blubbering? From the one exit is after the storage room.
Jezu.
You need the key to unlock the storage room door.
Storage room, you need the key to unlock the storage.
Take the key.
Jej.
Ale wielki key. Key. Kok, kok.
Chłop dał klucz, jaki dobry.
Kok, kok, kok.
Koko.
<coughs>
Aha, tam jest mutant w storage room, oh yeah.
Co? Gdzie? Co?
W tym storage roomie jest wielki ten mutant.
E, a my gdzie mamy iść, bo zapomniałem.
Do storage roomu, ale pierw musimy energię przywrócić, coś takiego.
Gate. The gate is locked. Go to the gate.
The gate, the gate is locked.
Gate. <laughs> Gate is locked. Ja pierdzielę.
Something to break.
On gada jak ten, ten żaba ze Shreka, jak umierała.
Fine. <laughs> Jo. <laughs>
Ja pierdzielę. No i Katar. A gdzie jest storage room?
Hmm.
Możemy znaleźć jakąś broń i sami otworzyć to gate lock.
<laughs> Dobra, tu już nic więcej nie ma raczej w tym pokoju.
Albo go to the storage room and unlock the door. Ale chociaż dobrze, bo myślałem, że ten pająk jest na cały ekran.
Ten storage room gdzieś widziałem.
No chyba go mijaliśmy już parę razy.
A pierw co musimy... A, to, to jest rzeczy.
A ja pierdolę! Again?
<laughs>
Again? Zgadzam się, again? Ja mam storage room. Jest przy naszej z lasy, z której wyszliśmy.
Ale co?
Storage room.
Aha.
Find the fuse and escape. Mówi, że tu jakiś mutant jest, więc ciekawe, czy będzie.
Pytanie, jaki to jest mutant?
Hehehe. Nie wiem, tylko powiedział, że jakiś mutant tu jest. Nic więcej.
Idziesz pierwszy, ja idę z tyłu.
Halo. Jest tu ktoś albo coś?
O, mam fuse'a. Ej, też to masz?
Masz fuse'a?
Mam trzy.
Baza za miejsce, gdzie trzeba tego fuse'a dać.
Mam trzy fuse'y. A jak wziąłem fuse'a, to miałem regret you cry.
Bo ja wiem, gdzie to miejsce jest, żeby włożyć te fuse'y.
A ile ich potrzebujesz?
Ale nie wiem, gdzie ty jest. O, znalazłeś to miejsce, jestem za tobą. Padaj te fuse'y tam.
Jeszcze jeden.
O kurwa.
Two.
Może tu będzie.
One more. I to jest najgorsze. Zostaje jeden, nie wiadomo gdzie. Albo potwór go ma. Tego mutanta nie ma. I to mi się nie podoba.
Potworek, cip cip.
Taś tasia mi stąd.
Dobra, mam ostatni. Run, hide, co?
Cover. Cover. Run. Scream! No.
O kurwa, ale bydle.
Ja pierdolę, nie. <laughs> Co to był za krzyk?
<laughs> Ale on jest piękny z bliska, wiesz? Naprawdę, przepiękny jest.
Ja przeżyłem. Nie wiem gdzie jest, ale jest pieprzą.
Spectate, mogę cię obserwować, o.
Nie ży... Co? Nie żyjesz?
Nie, nie żyję.
Tak ja zginę, to koniec czy jak?
Nie, chyba przez koniec.
Ale oficjalnie wygrałem grę.
Nie chcę mi to dawać.
Ty, a ty... Co to za chłop? E, ty, panie pająk.
I choćby na publiczny serwer wywaliło, to też, no, wywaliło.
You failed? Ej, jak failed to escape?
Bo chyba musimy obydwoje uciec. <laughs>
Może. A, poszliśmy złą drogą.
Może, może.
Mogliśmy szukać sposobu na otwarcie gate'a.
Aha.
My poszliśmy do potworka.
No tak. <laughs>
Czy zagrać jeszcze raz i szukać drugiej opcji wyjścia? Nie no, super!
A chcesz jeszcze raz?
Mm, nie teraz, ale jakiś inny dzień tak. dwadzieścia jeden minut odcinka.
<laughs> Nie no, ale to była fajna gra, mi się bardzo podobała.
Mm, oprócz tych kilku straszaków to w miarę nawet nudna. Ale klimat był. Zwłaszcza te rury, kurda.
Dużo śmiechu. <laughs> Jo, rury w ogóle były najlepsze.
O. Break the limits. A special ending that can be parche. Aha, czekaj, czekaj. Shop. Products. Czekaj, bo jest, że za coinsy możesz kupić sobie ending jakiś. A kuźwa jak? Czekaj. From the store. A gdzie to jest store? To jest sklep. Ej, teraz nie wiem. Wszystko jest za Robuxy.
<laughs> No, wszystko.
No to czemu mi pisze, że mogę kupić za hajs? Kuzia, to pytałem się do jakiejś innej gry.
Nie wiem, jakiś
Bo ten gość stworzył jeszcze grę ze, ze szkołą.
gold. Mogę za nie kupić gold i nic więcej. <laughs>
Jak coś, to mam jeszcze drugą historię ze szkołą i jest chapter jeden i chapter dwa. I bardzo ładny, po, bardzo, bardzo ładny pan tam stoi w korytarzu. Nie powiem.
Piękny.
Czekaj, idę do niego. Nie, nie ma go.
Hmm.
Dobra, ale o co chodzi z tym kuźwa sklepem? Dobra, a inna? Find a crowbar and open the exit gate to escape. I żeby pokonać gate'a, trzeba znaleźć crowbara, którego my mieliśmy. I nie wiem, co się z nim stało w sumie.
Aha, no to nieźle.
Nie wiem, co się stało z naszym crowbarem w sumie. Ciekawe, czy jest badge za to, żeby zdobyć wszystkie badge.
Nie.
Dobra, no to tyle by było. Juhu! Pokonałem swój strach.
Jupi! <laughs>
Ciekawe, czy mi dalej głos wychodzi z Yupi. No to pewnie zrobimy drugi ending, ale jeszcze nie wiadomo. Ale zrobimy szkołę na pewno. Tyle wiem na pewno. Dobra, panie Śmieszek.
Tak.
Śmieszkujemy się stąd. Nauka.
Na razie.
Co to za pożegnanie?
<laughs>